Siemanko, witam was ponownie, ja jestem Profi.
Kupujesz? Co sprzedajesz?
Nic nie sprzedaję, kupuję tylko itemy. Ha.
Najlepszy towar z Freljordu.
Dobra, już.
Zwycięstwo czeka.
Skończ gadać. Tak więc witam was bardzo serdecznie jeszcze raz.
Witaj w Howling Abyss.
Gramy Aramka. Strasznie mi się ta mapa podoba, naprawdę. Super to jest. Ktoś to naprawdę super wymyślił. Tego nowego Arama.
Biegiem marsz!
Zagramy sobie Xinem. Teraz patrzcie, ten koleś wyszedł tutaj, a drugiego nie ma. Czyli można przejść.
Po zwycięstwo!
Dobra, nie można. Już idą. Uwaga. U, będzie ciężko wam powiem.
Pojawiły się stwory.
Powiem wam, że nie będzie łatwo.
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
Dzięki. <laughs> O, nie będzie łatwo, nie będzie.
Czyny mówią.
No gościu, ale z tą bombą to się nie podchodzi do innych, nie?
Tak się stanie.
Pytacie pewnie, dlaczego mam 2 punkty umiejętności nadal. No jeszcze nie dałem wszystkich run nadal.
Już czasu.
Dziękuję.
Demacjanie się nie wycofują. Niebieski.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Przywoływacz się rozłączył.
No nie no, Lux.
Mój król wydał rozkaz.
No.
Przywoływacz wrócił do gry.
Zostaw go. Ci zaraz ryj obije. Jak ona zestunuje, to już będzie po grze.
Demacjanie się nie wycofują.
Tego kolesia, którego zestunuję.
Strzał na ślepo.
Dziękować.
Mój król wydał rozkaz.
Ale Nocturne, nie daj się bić. Kurwa, są w tych krzakach. Czy no, dobra.
Oczy szeroko otwarte. Czyny mówią więcej niż słowa.
Za 20 za 15 sekund pojawi się ten.
Zwycięstwo czeka.
Przywoływacz się rozłączył.
Niedobrze. Fuck, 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 fuck. Czekaj, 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 ja się tu wezmę.
Biegiem marsz!
Przywoływacz wrócił do gry.
2 sekundy. Okej, wzięte. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, bo ty się podleczysz, a ja nie mam czym na razie. No.
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
Sojusznik pokonany.
O zwycięstwo!
No good. Weź się cofnij trochę, Nocturne, to sobie też pofarmię.
Ciągle naprzód.
Lux, proszę cię, traf tym stanem. To był twój błąd, gościu.
Przeciwnik pokonany.
Zwycięstwo czeka.
Czekajcie, nie podchodźcie do mnie, bo ja spadnę zaraz. Ajku. Muszę na dzidę teraz mi.
Czyny mówią więcej niż słowa.
Dobra, to mnie nie sięgnie. A Alistar to nie jest ten, to jest Alistar? Nie, a to jest Malphite, to nawet inny. Spoko. Ładnie. Nie padnie, bo ma barierę. Cwaniaczek. Dobra, idziemy sobie.
Mój król wydał rozkaz.
Tu jest koleś. Ja bym wbił.
Ciągle naprzód.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Duch wojownika jest.
Przywoływacz się rozłączył.
Ta co ciągle wywalają, no kurde.
Sojusznik pokonany.
Uważajcie na dzitki.
Biegiem marsz!
Nie mam ulti, znaczy kurde, ultimate ja mam. O. Fuck, no goodie.
Przywoływacz wrócił do gry. Sojusznik pokonany.
Dobra, już trzeba było paść.
Dwa trupy na koncie wroga.
Weźmy to. To. I z tego zróbmy to. Kupmy jeszcze dwa potki. Trzy. Dobra. Okej. Ciśniemy dalej.
Tak się stanie.
Ojejku. No to wszystko przez tą Lux, bo ona awczy. No dobra, 002 ma. Kto tu widuje?
Przywoływacz się rozłączył.
Lux.
Demacjanie się nie wycofują.
Przywoływacz wrócił do gry.
No nie dajcie jej z tych dzid się walić.
Czyny mówią więcej.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
Teraz to już maksymalnie się wkurzyłem.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Padnę, nie.
Unicestwienie.
Kurde, blisko. A już miałem wziąć heala, ale to była piękna akcja po prostu.
Zostałeś pokonany.
To była miodzio akcja.
Przywoływacz się rozłączył.
Takich akcji nam trzeba. Weźcie to. Twisted. <laughs> Użył ulti. Nic nie zrobił.
Biegiem marsz!
Dobra, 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 dobra. Ciśniemy, ciśniemy. <coughs> Oni wcale nie są tacy mocni. Tylko Alistar, tfu, Alistar. Cały czas będę mówił Alistar. Malphite jest. Tylko Malphite musi z ulti wpaść.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Jeden za jednego. No good. Znaczy no bad.
Sojusznik pokonany.
LOL!
Dwa trupy na koncie wroga.
7 HP!
Sojusznik pokonany.
7 HP, no really? Gościu. No to już miałeś naprawdę fuksa jak nikt. Dobra, ja za sekundę do was wrócę, poczekajcie sekundkę.
Wróg sieje spustoszenie. Koniec serii.
Dobra, już jestem.
Egzekucja.
O, dobrze, coś tu się dzieje.
Po zwycięstwo!
Wieża zabiła Olafa, czyli to niedobrze było. Tak.
Przeciwnik pokonany.
Tak, bo Olaf jest u nich. A inaczej tu cisną, widzę. Idę, idę i do was.
Tak się stanie.
Idę, idę, idę. Idę do was.
No lol, jak to nie wpadłem tam?
Rosjanie się nie wycofują. Nie wszystko złoto.
A my teraz we trzech gramy? O lol. Weź sobie ten. Gdzie jest Graves? Graves. I tak dalej. Oni we dwójkę awczą?
Zwycięstwo.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nie, no to było głupie.
Dwa trupy na koncie wroga.
Jak nie, jak dwóch?
Sojusznik pokonany.
Man, fast!
Zniszczono twoją wieżę.
Ja pierdzielę, co koleś w ogóle.
Dwa trupy na koncie wroga.
Lol, jak on się tu znalazł? Nie czaję.
Mój król wydał rozkaz.
Graves jest nawet.
Czyny mówią więcej niż słowa.
Da się nim grać. Wow! Nocturne.
Po zwycięstwo!
3, 5, czy w krzakach nikogo nie ma. Niedaleko jest. Uważajcie na dzidy z tego.
Udało ci się zabić wroga. Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Cofajcie, cofajcie, no panowie.
Dwa trupy na koncie wroga.
Dzidalka padnie, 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 padnie. Padła.
Przeciwnik pokonany.
Good job. Okej, ja już lecę.
Ciągle naprzód.
Masz ulti, ziom.
Demacjanie się nie wycofują.
Koniec serii.
Dziękuję.
Do ataku!
Lol. Nie, tego trzeba załatwić, no bo to... Czekaj, ja się odsunę od ciebie, żebyś też nie dostał.
Biegiem marsz!
Gramy we czterech.
Zwycięstwo!
Zostałeś pokonany.
A, użył ultimo. Nie, nie użył.
Przeciwnik pokonany.
Jeden za jednego, okej. Znaczy, no nie okej. Nie no, cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie.
Widzicie, ile robi jeden AFK?
Tak się stanie. Nie wszystko złoto.
No jego to możecie ubić, jak już się sfleszował pała.
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
What the fuck, jaki to ma zasięg, nie. To Q powinni znerfić jej, bo to jest przesada.
Czubek!
Fajnie, przed chwilą wróciłem, już mam połowę hapsa. To uważaj.
Mój król wydał rozkaz.
Seryjny zabójca.
Tak się stanie.
Zostałeś pokonany.
Czy wy możecie się też bić?
Sojusznik pokonany.
Ja was nie ogarniam.
Koniec serii.
No Nocturne to już było idiotyczne.
Sojusznik pokonany.
Przegramy.
Po zwycięstwo!
Zniszczono twoją wieżę.
Bezbitewnego. Biegiem marsz!
Udało ci się zabić wroga.
No i mnie zestunował ciulin. No dzięki.
Mój król wydał rozkaz.
Żebyś padł w chamie. Jakie on ma staty? 3-5. No jaki feeder.
Czyny mówią więcej niż słowa.
Malphite.
Udało ci się zabić wroga.
Nawet nie zdążyłem Ignite'a użyć.
Zostałeś pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Cofnijcie, panowie.
Demacjanie się nie wycofują.
Jak go pieprzło. Jezu, ile ona ma apca?
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
250. Malphite, jak nie masz ulti, to nie wbijaj tam.
Zgiń z honorem.
Ej, jejku, jejku, było tak dobrze.
Zwycięstwo czeka.
No, gościu.
Ciągle naprzód.
Dobra, ale pod wieżą już nie.
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
Nie, to trzeba wbić, no bo przesrane, bo on nałożył bombę i jeszcze, no, nie podchodź tylko.
Demacjanie się nie wycofują.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Nie przynudzaj.
Zostałeś pokonany.
Czemu tylko ja się biję?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Ja pierniczę. Gościu!
Zniszczono twój inhibitor.
Tak się stanie.
Co on w ogóle kupuje? Ja pierdzielę, co on kupuje.
Mój król wydał rozkaz.
Już ich tu dwóch jest. Kurde, i ich nie mam. No super po prostu.
Zwycięstwo czeka.
Sojusznik pokonany.
Biegiem marszu!
No jeszcze spieprzać.
O zwycięstwo!
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Pod wieżę.
Sojusznik pokonany.
Dobra, kończcie już to.
Zostałeś pokonany.
GG. Report Lux. Głupia pizda. Graves, ale nie bij się sam na pięciu.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, już nieważne.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Widzicie, tak więc żegnam się z wami bardzo serdecznie. Tak się kończy, jeżeli ktoś jest AFK w grze. Więc jeśli gracie naprawdę już w Lola, to grajcie, a nie robicie coś takiego jak Lux.
Porażka.
Zaraz ją oczywiście zreportuję, tu macie jeszcze statystyki. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, 10, 10, 8. Więc wszedłem na 0 tak naprawdę. Więc trzymajcie się, na razie, cześć.